Tak jak głosi napis za nami, dzisiaj jest dobry dzień. <laughs> A ten dzień jest szczególnie dobry dla nas, ponieważ możemy podziękować Justynie za postawienie nam kawy.
I Sebastianowi. Dziękujemy bardzo.
I pozdrawiamy z Kambodży. A kawę właśnie za chwilę będziemy pić.
Dziękujemy.
Także dzięki, pozdrawiamy i naprawdę jest to dla nas ważne, że nas wspomagacie i doceniacie.
Miłego dnia.
Dzięki.
Dziękujemy. Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Słuchajcie. Co słuchajcie?
Idziemy spotkać się z naszym rodakiem. Niestety dzisiaj musi wyjechać. Wyjeżdża z Kambodży.
To już ostatnia niedziela. Dobra, lecimy, lecimy, bo się spóźnimy. Jak widzicie, wszędzie mamy blisko, więc teraz to na piechotkę nawet się nie chciało meteora wyciągać.
2 minuty i jesteśmy.
Ta, mieszkanie w centrum ma swoje wady i zalety.
Plusy. Tak. Jedną z zalet jest to, że właśnie gdziekolwiek się nie odwrócisz, tam masz blisko.
Jak to mówią, są plusy dodatnie i plusy ujemne, tak?
No.
Dobra, jesteśmy.
Ja śniadanie zjadłam.
A ja czekam. Ja czekam na... Słuchajcie, będę testował małą pizzę. Nie wiem, jaka ona jest, bo coś głodny dzisiaj nie jestem, więc mówię sobie tylko tutaj trzepnę jakąś małą pizzę. Ciekawe, jakiej wielkości jest ta mała pizza, bo to mnie ciekawi.
No, a zaczęło padać. Chyba rzeczywiście ludzie mają rację, że jak jest sezon deszczowy, to dosyć często pada. Chociaż nie jest to mocny deszcz, ale już troszeczkę chwilkę pada jakąś tak, popaduje.
Popaduje. No i tak będziecie nas teraz oglądać w takim deszczowej atmosferze.
W takim deszczowym humorze też. No i doczekał się wreszcie.
Doczekałem się, doczekałem. Moja pizza duża nie jest, ale tak naprawdę jak na małą pizzę, to ona nie jest wcale taka mała, co?
No nie jest mała, a z pieczarkami, tak?
No to jest moja ręka, tak, tak. To jest pizza z pieczarkami, jakimś serem, coś tam, czosnek jakiś jest.
Z pieczarkami. No to dawaj, tam masz jeszcze jakieś przyprawy i smacznego.
Najpierw spróbuję samą.
Zobacz, jakie to ciasto w ogóle jest, ale tak trochę płaskie chyba, ale może smaczne będzie.
O!
Gorąco?
Mhm, ciepła.
A <laughs> jak myślisz? <laughs>
Ciepła.
No,
No, trzeba doprawić, trzeba zaraz jakiś ketchup, coś tam ostrego dodać, ale spokojnie.
chciałam dodać, że deszczowy dzień taki płaczliwy, można powiedzieć. Nasz przyjaciel odjeżdża, jedzie sobie dzisiaj do Europy.
Wracam do Europy, ale powracam za parę miesięcy.
<laughs> Wracam, ale powracam. No, także mówię, chwileczkę jeszcze posiedzimy i będziemy musieli coś pomyśleć, co dalej robić z dniem. Miejmy nadzieję, że nie będzie za długo padać, więc za momencik się widzimy.
Ty tak mnie pokazujesz, jak ja jem, tak?
Tak. <laughs>
Pora deszczowa trwa. Pada. Pada, pada, pada. No to siedzimy, no po deszczu przecież człowiek łaził nie będzie, no. Chociaż wesoło nie jest.
Właśnie Alan pojechał. Jedziemy teraz coś zjeść. Jedziemy do naszego znajomego. W Łodzi już pojechał,
Więc co?
więc my jedziemy dalej. Widzę dzika na drodze wiozącego 3 łóżka, 4 łóżka albo 5. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej, żeby odwiedzić naszego znajomego.
Wcale nie tak daleko, na kontrolę.
Mamy tutaj krowy po naszej lewej stronie. No za momencik jesteśmy, więc jeszcze chwilkę i się będziemy znowu widzieć. Króciutko posiedzieliśmy, jedziemy teraz do Ryszarda odzyskać naszą część kiełbas, którą właśnie zostawiliśmy u Ryszarda.
Kiełbę.
Alan stwierdził, że ma takiego smaka na tą kiełbasę, że musi po nią <laughs> podjechać. Byliśmy, przyjechaliśmy, Ryszarda nie ma, pewnie pojechał po młodą, więc pojedziemy sobie z powrotem, przyjedziemy za moment jakiś, nie?
Z powrotem pojedziemy i przyjedziemy później po prostu, co będziemy się...
Tak, chałupka stoi, także słuchajcie, no to jest ładnie, ładnie to wygląda. Na razie mają drabinkę to stawioną, nie widać jeszcze, żeby były schodki do tego zrobione,
Ale dziwne, że ściany jeszcze nie zrobili, co?
ale pewnie wiesz, murowali w tej chwili tamto, nie?
Aha, bo z tyłu jest murowane, no tak.
Łatali tamto. No. Tak, tam jest już ścianka, stoi tam z tyłu, tak jak widać, więc pewnie będą robili ubikację, robili wszystko, żeby tam było już zrobione tak jak trzeba i później dopiero postawią na sam koniec ściankę z przodu. Więc właściwie no można powiedzieć, że roboty się posuwają, prawda?
Chociaż myślałem, że będzie trochę szybciej się posuwało to.
No tutaj zamurowali dziewczynom, żeby mogły spać spokojnie i z tyłu też jest tam wszystko na całej ten, także mi się wydaje, że robią po prostu tą łazienkę, tą ubikację z tyłu.
No.
No cóż, no dobra, lecimy.
Chodźmy. Słowo się rzekło, kobyłkę u płota. Przyjechaliśmy spróbować kebab. Taki zwykła taka budka uliczna z kebabem. Ewa tam już zamawia właśnie.
To się znajduje zaraz tutaj koło tego ronda Duriana. Jakie widzicie, to jest naprawdę blisko, bo to jest zaledwie parę metrów od ronda Duriana. Ludzie przyjeżdżają i kupują. Kebab się kręci, kosztuje to grosze właściwie. Wydaje mi się, że na obrazku oczywiście wygląda ładniej niż jest naprawdę. No ale co? Za 5 złotych, no to ciężko się z tym kłócić. Kebabosy do domu dowiezione. Nikt ich jeszcze nie próbował, bo stwierdziliśmy, że po prostu podjedziemy do domu i zjemy je w domu. Ewa pobiegła po talerze i zaraz będziemy wam mówić, jak one smakują.
No to mamy takie kebaby. Jeden kebab kosztuje 5000 riali, czyli to jest 5 zł. W kebabie mamy oczywiście ciasto, jest mięsko, jest sałata, oczywiście ketchup, sosy jakieś, pomidory też by, ogórki były na pewno. Zaraz spróbujemy, co możemy powiedzieć na ten temat, ponieważ tak jak Państwo widzicie, jest naprawdę bardzo, bardzo tanie.
Ja zaraz będę próbował swojego. Gryzę, Ewo.
Gdzie ty jesteś? Jesteś. Ty masz bez keczupu, ponieważ nie chciałeś słodkiego, prawda? Lepsze?
Wiesz co, chyba lepsze, ale
Dalej słodkie? Trochę?
słody też tu z czegoś innego wynika. Moje na pewno jeszcze coś jest.
I jeszcze coś. Mhm.
I nie wiem, czy nie ta pita.
Tak? No to zaraz będziemy dochodzić do tego, z czego słodycz jest.
No.
Ale to nie jest, że takie słodkie, słodkie bardzo, nie?
Nie, nie, nie.
No to fajnie.
Za tą cenę nie można narzekać.
Dokładnie, aż masz tutaj sos na policzku. Smacznego. No to jedziemy teraz znowu do szczęśliwej pizzy tym razem.
Ale jeść już chyba nie będziemy, co?
Jeść już może nie będziemy. Chociaż kto wie.
No to może ty, bo ja nie mogę, ja sobie nie mogę.
Chciałam pokazać, w oddali jest budynek, który jest bardzo kolorowy.
Ten budynek to już chyba ludzie mnóstwo razy widzieli.
Właśnie był taki pomysł, żeby kiedyś tam pójść.
Idziemy sobie.
Tak, tak, ale był taki pomysł, żeby tam pójść do tego budynku, zobaczyć, co się dzieje, ale no niestety jakoś jeszcze nie po drodze nam było, prawda?
A, bo już za daleko łazić, wiesz?
Tak, jakoś tak nie ten. No ale to mówię, to poczekamy na większą grupę ludzi i pójdziemy wszyscy razem.
No to jesteśmy właśnie nad Riverside, czekamy na naszych znajomych. Mamy się spotkać właśnie w tym miejscu, czyli tutaj na rogu w Happy Special Pizza. To jest to miejsce, gdzie całkiem sporo osób siedzi. Już tam kiedyś jedliśmy, bardzo dobre jedzenie jest. No na brzeżu pani sprzedająca jakieś lokalne smakołyki. A chciałam jeszcze pokazać tą aleję drzew, była pięknie podświetloną, która naprawdę fajne, fajne wrażenie robi. Aż mi się w oczach mieni, szczerze mówiąc. Ola Boga, o Jezu, kogo ja tu widzę. No dobrze, ale... <laughs>
Ale Ewuniu, te tańce, które ty pokazujesz, to wiesz, że kamera jest na mnie zwrócona.
Ale ręka mi drżała. Dobrze, w każdym bądź razie chciałam pokazać ten widok, który jest, momencik, zaraz się słyszymy. Chciałam tylko tak szybko pokazać tego sikającego, właściwie nie sikającego, plującego konika morskiego, który jest po drugiej stronie. Tak jak widać, jeszcze jest zegar elektroniczny, który po prostu świeci pięknie w oddali. Właśnie jest ustalane, gdzie dokładnie się mamy spotkać, bo chyba zaszło jakieś małe nieporozumienie. Czyli znajdujemy się nie w tym miejscu, co powinniśmy być, ponieważ są dwie restauracje, jedna nowa, druga stara. Jesteśmy w tej starej, a miejsce spotkania jest w tej nowej, więc musimy się przemieścić.
Dobra. No. Ale pojedziemy po kiełbasę jeszcze?
O, po kiełbasę chcesz pojechać?
No, bo mi się kiełbasy zachciało.
Chcesz? <laughs> Dobrze, chcesz iść kiełbasę.
Chodź, jeszcze po kiełbasę.
Dobrze, no dobra, chodź i lecimy, bo musimy jeszcze zrobić kilka rzeczy dzisiaj, tak?
No chodź. Nie?
No to właśnie decyzja zapadła.
Decyzja zapadła.
Słuchajcie, Alaniasty zasiada za motorka. Widzieliśmy się z Rysiem, pożegnaliśmy się z Rysiem <laughs> właśnie.
Pogadali, popitolili i teraz postanowili.
Pogadali, tak. I postanowili. A na razie póki co wsiadamy na...
Zrobimy widzom niespodziankę, co postanowili, czy nie? A niech mają niespodziankę, niech nie wiedzą, co będziemy robić na razie, tak.
Zrobimy. Niech nie wiedzą? No dobrze. No to nie mówimy nic, więc zawróć, a ja wsiądę i wtedy ten. I zaraz się, za momencik się widzimy.
Dobra.
Jakieś szybkie zakupy zrobione, woda. Co tam masz ciekawego do powiedzenia? Bo widzę po twojej minie.
Ja no, chciałem zapłacić ABA-em, jak zwykle, i pytam, czy w rielach mogę zapłacić. I mówię, że nie, nie mają płatności kartą w rielach.
A że <laughs> naprawdę?
Tak, tylko w dolarach.
No to dziwne. A to pierwszy sklep chyba, co?
Bardzo dziwne.
Żeby w gotówce krajowej nie było możliwości wpłaty. Dziwne.
Jakaś ściema po prostu.
Nie chciało jej się liczyć może? Nie. No.
Nie wiem, no dziwne.
Właśnie, żebym sobie nóg nie poobijała, Alan jedzie mi, przyświeca drogę. Oczywiście widziałam szczura też. A sąsiedzi siedzą i biesiadują. No oczywiście wachlowanie, żeby się zmieścić motorem tak jakbyśmy chcieli. No i to jest właśnie, to jest ten problem, że za dużo miejsca nie ma i trzeba wszystko ustawić właściwie tak, żeby bezpośrednio wjechać. No łatwo nie jest. Udało się, jest.
Jesteśmy!
Royal stoi, Alana brak. A znak na dworze. Tylko jest słychać ciol mój, ciol mój. I cóż oni tam robią? No proszę. Jest, dzieje się tam, dzieje. A, widzę, że już się przykolegował do lokalsów.
Ewuniu, siedzę na zewnątrz i piję z sąsiadem.
O, byleby nie za wiele. Bo nie wiem, czy do domu trafisz.
Zobacz, gdzie siedzę, tutaj widzisz, gdzie ja siedzę.
No to może to i lepiej, to do drzwi taraskasz się, tak? Nie, żartuję, żartuję.
No chodź mnie nakręcisz tu, proszę bardzo.
Tak? Gdzie idziesz?
Tu idę, do sąsiada idę.
Tak? <laughs> No i proszę, no to jest właśnie wszystko, no.
No to tak, posiedzieliśmy z sąsiadami. Jak widzicie, ludzie są bardzo przyjacielsko nastawieni do nas.
Otwarci, tak.
Tak, bardzo otwarci. A widzicie, tam się w tym domu nie przelewa, tam nie jest jakoś ten, tam mieszkają grupowo. Są naszymi sąsiadami, ale wiesz, słuchajcie, siądźcie z nami, napijcie się piwa, coś tam, coś tam. No mówię, ja uważam, że to jest bardzo sympatyczne. Tak naprawdę bardzo sympatyczne. No i mówię, a teraz posiedzieliśmy z sąsiadami, pogadaliśmy
Czas na zupkę chińską.
i Ewa dożera, Ewa dożera. Proszę, ja pokażę, że Ewa po nocach podjada, a ja tyję. Proszę bardzo.
<laughs>
W każdym bądź razie na dzisiaj się z Państwem pożegnamy. Dobranoc. Ewuniu, dobranoc.
Dobranoc.
Jeszcze raz.
Dobranoc. <laughs>